Dzień dobry, moje kochane widzki i widzowie, w odcinku numer dziewięćdziesiątym pod tytułem osiem dziwnych, ulubionych hobby narcyza, którymi upaja się w samotności. Warto o nich wiedzieć. Tu wasza sztuka nieuwodzenia to esencja istnienia, a mottem mojego kanału jest najlepsza wersja ciebie, jest jego największym koszmarem. Zapraszam do zapoznania się z moimi innymi cennymi materiałami na temat narcyzmu w specjalnej playliście, do której link pojawia się zawsze w prawym górnym rogu ekranu, tak właśnie tutaj pod tytułem Jak sobie radzić z narcyzem, a zaczyna się krótkim info pod tytułem Czas to pieniądz. Tak jak niektórzy mają malowanie, piłkę nożną, bieganie, nie on, narcyz. Jako swoje hobby ma zgoła inne. To nie to, co myślisz. To zresztą jego ulubione powiedzonko, żeby tak dobrej muzy posłuchać, czy książki, książkę poczytać, ale narcyz nie, no właśnie. On też ma hobby, ale nie takie, które uspokaja zmysły. On nie relaksuje się odpoczywając, lecz przeszkadzając. Wtedy odczuwa podwójną przyjemność, przyjemność w uprzykrzaniu wam życia. On nie chce się dobrze razem z tobą czuć, odczuwać, iść przez życie. W zamian za to on chce od ciebie coś wyciągnąć, z tego, tego oczekuje od samego początku. I to nie na zasadzie transakcji wiązanej, tylko zwykłego oszustwa. To jest klucz do zrozumienia i pójścia dalej, ale bez was, lub lepiej was bez niego. Dziś omówię osiem dziwnych natręctw narcyza, które traktuje jako swoje hobby, które uprawia kompulsywnie ku swojej jedynej uciesze. Pierwsze hobby, aż yy, chcę się zaznaczyć, że również narcyz może mówić, że ma to takie hobby, na przykład gotowanie, a koleżanki ci zazdroszczą i mówią, jak to dobrze, że, że masz kogoś, kto coś dla ciebie ugotuje. Lecz on i owszem, ugotuje, tylko ups, zapomniał ci powiedzieć, że dziś postanowił na coś i posta- postawił na coś bardzo pikantnego, wiedząc, że ty nie możesz tego zjeść, bo ci szkodzi na żołądek. Poza tym jest gorąco dziś jak w saunie. I wie doskonale, że jesteś głodna jak cholera, bo przyszłaś po pracy. Albo lepiej, gdy prawie się nie udusiłaś przy stole, bo niby zapomniał, że masz alergię na orzechy. No, wiecie co? Też ci się jakiejś alergii zachciało. A takie pyszne danie ugotował przecież. Jak nie chcesz, to będzie więcej dla niego. A zresztą, co jego to obchodzi, ta twoja alergia? I wiecie co? Takie zachowanie zdarza się częściej, niż się wam wydaje. To także kolejne ulubione stwierdzenie narcyza jest. Drugie, wszczyna awantury lub y, dyskusje z działem obsługi klienta, doprowadzając ich wszystkich do szewskiej pasji. Lub y, tak na infolinie dzwoni, bo nikt z nim nie chce już gadać i słuchać jego mądrości do pełności. Tam może się awanturować do woli i traktuje to jako swoisty poligon doświadczalny na niezbywalność swoich genialnych argumentów. Tym razem nie powinno się to nazywać y, linia obsługi klienta, tylko linia, której przekroczenie stanowi naruszenie niecielesnej własności.
Tam może się on wykazać, czyli poza domem, poza związkiem i udowodnić swoją wredotę totalną. Jednym słowem, wyżywa się na ludziach, dlatego od lat mówi się, że praca w dziale obsługi klienta bądź call center to najbardziej niewdzięczna praca na świecie. Z drugiej jednak strony takich ludzi właśnie powinni zatrudniać w call centerach, bo nikt ich nie przegada na stanowisku call center stories. Poza tym, no i wszystko się zgadza, nie szanuje klienta, on nawet o nim nie pamięta. Trzecie hobby, zamiast grać w planszówki, rozkoszuje się gierkami logicznymi. Nikt nie robi nic, co mogłoby cię uszczęśliwić. Zawsze obserwuj go więc ukradkiem tak kątem oka, bo wtedy, gdy on myśli, że nikt go nie widzi, a ty y, obserwujesz jego wyraz twarzy, który zmienia się z fałszywego uśmieszku na zaciśnięte zęby w ciągu pięciu sekund. Mało tego, celowo zabija radość, psując ci urodziny czy święta, wiedząc, że będzie w centrum uwagi w nieodpowiednich momentach. Psuje wasze ulubione przedmioty, o których wie, że usprawniają wam życie, na przykład parownica do podłóg, czy urządzenie do gotowania na parze, czy ekspres do kawy. Wasze zdróweczko pijemy, a propos, kawusia przygotowana. No, w jakże zacnym towarzystwie mam nadzieję, że bawicie się prawie tak dobrze jak ja. A propos kawy, zapraszam do wsparcia mojego kanału na Buy Coffee dwa. Link znajdziecie w pierwszej linii opisie, opisu pod moim wideo. Oczywiście robi to tak umiejętnie, że sprzęt psuje się tylko wtedy, gdy wy go używacie. Tak, oto wyciąga jakąś uszczelkę i sprzęt szlag trafia w waszych rękach. I takie psucie to jego hobby. Im bardziej wyrafinowana sztuczka, tym więcej go nakręca. Kiedyś miałam taką koleżankę, która pożyczyła narcyzowi swój samochód i oczywiście miał ci on wypadek. No nie, jemu nic się nie stało oczywiście, ale samochód do kasacji. Zostawił go w przyległym rowie, aż strach pomyśleć, co by było, gdyby ona była w środku. Przecież to nie jego samochód jest. To niech zamawia pomoc drogową i samochód holuje sobie, w sensie ta koleżanka moja, która po pracy, do, po, do pracy pojechała w tym dniu autobusem, bo on musiał sprawy załatwić, a jego samochód był u mechanika, a przy okazji samochód dzień wcześniej zatankowała do pełna, więc <clears throat> tak. Następne hobby, zabawa taka w chowanego, czyli chowanie rzeczy jest naprawdę oszałamiające. On potrafi podniecić się na samą myśl o tym, jak próbujesz odnaleźć te rzeczy i siebie w tej niecodziennej rzeczywistości. Potrafi schować na przykład pierścionek zaręczynowy i wrednie dopytywać się, czy już ci na nim nie zależy, bo nie nosisz pierścionka, a jak powiesz, że go zgubiłaś bądź gdzieś go zapodziałaś, to jego narzekaniom nie będzie końca. Jak to zgubiłaś pierścionek zaręczynowy? Po kilku tygodniach jednak znajdzie go gdzieś niby w szafce, w łazience, albo odda tobie, albo zachowa dla innej potencjalnej, opcjonalnej, zakładkowej narzeczonej. Nie ma dla niego nic bardziej wciągającego, jak myśl o tym, jaką ci sprawił przykrość. Gdy zorientujesz się, że masz dziurę w swojej ulubionej kurtce, A on ci ją wyrządził, bo teraz może powiedzieć, że pójdziecie razem na zakupy, sobie kupisz nową. Schowa ci telefon, a potem będzie z tobą go szukał dla niepoznaki i znajdzie go, aby powiedzieć: o zobacz, jaka z ciebie gapa, masz tutaj. A wcześniej porobił już screeny wszystkiego, o wszystkich z twojego telefonu. No niestety, po czymś takim należy zresetować telefon do ustawień fabrycznych i ustawić wszystkie hasła zabezpieczające na nowo. Teraz czas na ogłoszenia parafialne przy oczywiście kawusi i podziękować za Wasze masowe subskrypcje. Dziękuję pięknie i proszę o więcej, aby wieść o naszym programie, naszej społeczności niosła się do większej liczby osób zainteresowanych tematem narcyzmu, o których mówię tutaj na tym kanale Sztuka Nieuwodzenia do Państwa z wielką przyjemnością. Mam nadzieję, że zapewniam Wam rozrywkę niestandardową, gdyż o tych trudnych tematach mówię tutaj z własnego doświadczenia obserwacji, pisząc edukacyjne felietony mówione w konwencji satyrycznej. Jeśli podoba się Wam taka konwencja, dla, to dla bardziej zaawansowanych widzów powiem, jeśli rezonuje z Wami, to proszę pozostawcie po sobie ślad bezwęglowy w postaci łapek w górę, subskrypcji, komentarzy i działamy. Proszę Państwa, nieśmy w eter nasze historie, tworzymy naszą społeczność w stylu sit down comedy, to dzięki Waszemu wsparciu uruchamiam także specjalną linię czata w przyszłym tygodniu, aby za jego pośrednictwem można było się ze mną komunikować po, i w ogóle, żebyśmy w obrębie naszej społeczności mogli się komunikować podczas live'ów, które mogę już uruchamiać. Także do zobaczenia również w innych konwencjach na tym kanale. Następne hobby jest dyrygentem orkiestry chaosem zwanej, który wytwarza, a najlepiej wytwarza to w waszej karierze zawodowej, w waszym życiu zawodowym. Posługuje się plotkami, pomówieniami, manipulacjami, aby w pracy układało wam się wcale lub bardzo źle, a wszystko po to, aby nagle którejś, po którejś z kolei plotce wam powiedzieć, że no przecież musisz, no bo przecież nie musisz pracować. I tak sobie pomyślał, że skoro nie masz pracy, już jakiegoś psychopatę w pracy, który się na tobie wyżywa, to może najlepszy moment, żeby mieć drugie dziecko. Ale potem mieć cię w garści, gdy wie, że raczej z dwójką dzieci to sobie w świat szybko nie wylecisz, w razie co. Wiesz bowiem, że cię uprzedził, a jako samotna matka wychowująca dzieci, to on na pewno w pomaganiu nie będzie uczestniczył, gdyż to była twoja decyzja, a za nim, a z nim to mogłaś mieć jak u Pana Boga za piecem. A tak to proszę bardzo, idź w świat, on na pewno pomagać ci nie będzie. I bez takiej stabilności finansowej, niezdolna do nawiązania znacznych, znaczących kontaktów z ludźmi z powodu szkód, jakie on, narcyz, wyrządził, to jest prawdziwe wyzwanie. Gdy wracasz do pracy, a tam za czas jakiś nadziewasz się na znowu jego jakieś kolejne ex, które prawie do ciebie mają pretensje, jaką ty niedobrą kobietą byłaś. Jednak gdy przemożesz się i zaczniesz z nimi rozmawiać o tym i owym, to niejedna tak stwierdzi, że gdyby nie ten wasz ex, to na pewno mogłybyście się nawet zaprzyjaźnić.
Hobby, wasze pieniądze. I nie spocznie, gdy ograbi cię ze wszystkiego, co masz lub co nabyłaś. Działki budowlane, lokaty pieniędzy, biżuteria, nieruchomości, wszystko. Grzebie w twoich rzeczach i wynosi wszystko, sprzedaje zanim się ulotni. Interesują go także twoje dokumenty, które zabiera ze sobą, gdy, gdyż no, nie, ma, nie marnuje twoich pieniędzy, a natomiast swoje, twoje pieniądze marnuje na ciągle to ratowanie swojego biznesu. Istna studnia bez dna, takie specjalité de la maison zakładu i drama to jego specjalność. Schowa ci, no i wy, oczywiście wyniesie to wszystko pod waszą nieobecność z domu, łóżka, sofy, telewizor, naczynia, pościel i to potrafi zszokować nawet wasze dzieci, nie mówiąc już o tobie samej lub o sobie samej. No pomyśl, to niemożliwe. Zgadzasz się, że zostałaś, pomyślisz, że zostałaś okradziona, przecież niedawno szukał z tobą twojego telefonu. To na pewno nie on. Nie wpuszczaj go więcej do swojego życia. Czy jak będziesz chciał, czy, czy gdy odwiedza dzieci, to zmień zamki. Zanim przejdę do kolejnego punktu, chciałabym poinformować Państwa, że pojawił się u mnie na kanale przycisk Wesprzyj, także zachęcam do wspierania także w takiej formie. Pornografia i alkohol. I właśnie nie wiadomo do końca, w której kolejności, czy razem, czy osobno. No, co do pierwszego to mogę jedynie powiedzieć, że tak intensywnie go uprawia, że potem ino do was ma irracjonalne pretensje, że nie jesteście mulatką albo jakąś tam Azjatką, albo najlepiej Azjatą nie jesteście. Omówiłam ten, tą przypadłość w odcinku numer osiemdziesiątym siódmym. Siedem dowodów na to, że narcyz ma psychikę ukrytego geja, jak ukrywa swoje naturalne skłonności, który jest hitem na moim kanale. Posłuchajcie, poglądajcie, z pewnością jeszcze wszystkiego o nim nie wiecie, ale się dowiecie tutaj. I oczywiście odcinek sztandarowy na moim kanale na stronie tytułowej numer cztery, siedem dowodów, że to twój były mąż lub partner jest ukrytym gejem. Co do alkoholizmu, którego, któremu narcyz oddaje się z niezwykłą błogością, w odcinku numer osiemdziesiątym ósmym omawiam, jak przestać się przejmować alkoholizmem narcyza, cztery skutki przebadania go alkomatem. Link do tych trzech odcinków znajdziecie Państwo w opisie do dzisiejszego vloga pod spodem. Zapraszam do obejrzenia, konieczny must have. Ósme hobby. Dziwne podróże. Im dziwniejsze, tym lepsze, to znaczy do dziwnych miejsc. Hawaje, Wyspy Zielonego Przylądka, fiordy w Norwegii. Teraz to tylko gdy ktoś zapyta, jak tam jest, na przykład na tych fiordach, to odpowiada, a fiordy jak fiordy, tylko woda. Ale jak tam jest teraz niebezpiecznie, zwłaszcza wtedy, gdy jedzie na taką wyprawę motorową z kumplami, na wulkan Wezuwiusz na przykład, taka wyprawa, tak dość niecodzienna, to dla tych, którzy pytają, co ja widzę niestosowanego w jeździe na motorach, tylko z kumplami, ano nic nie widzę naprzeciwko, tylko chciałoby się rzec, Że wtedy, gdy narcyz jedzie, chce na, wy, wy, wynieść coś ciekawego z tego wyjazdu dla siebie, jakie ma przemyślenia w sensie życia czy coś, a nie kumplowi lusterko zapierdzieli na pamiątkę i powie, że a, wulkan jak wulkan. To ci dopiero hobbysta. Narcyz motocyklista. Zresztą narcyz do motora pasuje jak róża do kożucha. Szacun więc dla tych panów wyrażam, nie narcyzów, tylko motocyklistów prawdziwych, ale takich, a nie takich udawanych. Bo tak naprawdę szacun okiełznać taką wielką maszynę. Tak oto nasza przygoda na dziś wygląda. Przyjrzyj się jego hobby, gdyż to prawdziwy kompas do naszego poruszania się w narcystycznym świecie. Najlepiej, gdy ów pan mawia, że nie ma hobby w ogóle lub naprawdę żadnego. Ale nawet gdyby tak było, to na pewno się do tego nie przyzna. To dlatego, że w świecie przepełnionym narcyzami są swoiste instrukcje, co jest na topie zainteresowań innych ludzi i jak to narcyz interesuje się zainteresowaniami innych i w ogóle innymi się bardzo interesuje. Ale nie dlatego, by ich lepiej poznać, tylko dlatego, by ich rozpoznać, co może z nich mieć, z obcowania z nimi. Znacie przecież takie pytanie, o, jakim wspaniałym samochodem pan jeździ, czym się pan zajmuje? Albo jaki pani ma piękny dom, co powoliło, pozwoliło pani wejść na taki poziom, można by powiedzieć, świadomości. Gdyby ów narcyz wiedział, czym jest świadomość w ogóle, to tak z pewnością zadałby to pytanie. Ale w jego świadomości jest tylko mieć, a bycie pozostaje w niebycie. To mówiłam ja. Wasza sztuka nieuwodzenia to esencja istnienia, a mottem mojego kanału jest najlepsza wersja ciebie jest jego największym koszmarem. Hasta luego. Do następnego. Bling, bling!